Siemaneczko widzowie, jedziemy sobie dzisiaj na geocaching yy, do Młodocina, to jest tutaj pod Radomiem, bo ogólnie teraz jestem u dziadków pod Radomiem na ten weekend i sobie jadę rowerkiem babci do tego Młodocina, żeby znaleźć tą skrytkę. Czym jest geocaching? No bo to w sumie też warto powiedzieć. To też po prostu takie bezsensowne w sumie, szukanie tych sk- skrytek yy, i po prostu znajdywanie ich i tam odznaczanie sobie w aplikacji. A że nic lepszego nie mam do roboty, to sobie pojadę. Tu jesteśmy jeszcze w Trablicach. Będziemy jechali sobie przez Ludwinów, Kosów, chyba Augustów jakiś i później tam przez Młodocin. I moim celem jest chyba ta skrytka P K P Wolanów. I pisało mi w nawigacji, że dwadzieścia pięć minut rowerem mi to zajmie. Mam nadzieję, że troszeczkę mniej, bo to jednak osiem kilometrów jest, no to to w sumie nie ma tragedii, ale w dwie strony szesnaście to to tak optymalnie będzie mniej więcej. O, sobie jedziemy tędy. Tu niedaleko jest stacja Radom Południowy, o, tam za tym budynkiem. No i co? No widzowie, no jedziemy sobie. O, proszę zobaczyć, tam jest za tym nowo powstającym domkiem. Tam jest Radom Południowy. A zaraz będziemy wjeżdżali do Ludwinowa, czyli naszej drugiej miejscowości, do której mamy dojechać teraz. A później to już będzie z górki. Już tutaj nawet znak widać. O kurczę, przerzutki w rowerze babci. <laughs> I tutaj już widać znak Ludwinów. Więc no, już jesteśmy w Ludwinowie, to jeszcze parę miejscowości i dojedziemy. Już tutaj dojeżdżamy praktycznie do tego drugiego Ludwinowa, w sensie do tej drugiej części za torami. I chyba tamtędy będę jechał, bo to jednak łatwiej, albo tak jak mnie nawigacja prowadzi, żebym skręcił w lewo, to mogę w sumie jechać w lewo. Tutaj, tam w oddali widać już przejazd kolejowy, to nie będę przez niego przejeżdżał, bo to troszeczkę ryzyko, ale no nieduże, no bo to jednak tutaj jedzie pociąg raz, no nie wiem, na pół godziny. No dobra, to może ciut częściej, ale to i tak luz. Tu pieski w tle szczekają. <laughs> No i co no widzowie, już tutaj dojeżdżamy. Przy okazji sobie trochę powtórzę te, te wszystkie znaki. Czy pamiętam z tego, z testu na kartę rowerową.
Za dwieście metrów. Skręć w lewo.
Tutaj mamy jeszcze opuszczony dom. Jak, jak ten, to można sobie pójść na urbex. Dobra, tu w prawo i tam w lewo.
Skręć w lewo.
Skręć w lewo, dobra, jadę w prawo, S. Przez przejście tak pojedziemy, bo to znam bardziej tą drogę niż jeżeli by inną. Dzień dobry. Tutaj sobie jeszcze spotkaliśmy jakiegoś ziomeczka, to powiemy dzień dobry, żeby nie było, że jesteśmy gburami iks de. No ale co, no jedziemy. Zaraz będę przejeżdżał koło domu mojego kuzyna. I ten Ludwinem ła-, ładnie drogę nam zrobili tutaj. Jeszcze niedawno to to było, kurczę, no ta droga to była koszmarna, teraz to ładnie tu wylali, pięknie. I, i, za, i zaraz się ten Ludwinów skończy. Zaraz wjedziemy do Kosowa, ale jeszcze to Ludwinów. I spokojnie. Nie jadę do Kosowa tego, tego Kosowa pomiędzy Albanią i Serbią, tylko jadę do Kosowa do takiej miejscowości. Tutaj spokojnie. <laughs> Nie wybieram się tam jeszcze. Do tego właściwego, że teraz sobie jedziemy. Nagrywam w pionie, bo w poziomie, kurczę, ciężko byłoby mi to trzymać. A tak to jako tako jadę. W poziomie to mi telefon pewnie wypadł, się wyślizgnął i byłoby troszeczkę kłopotliwie. A tak to wiem, że troszeczkę trzęsie, ale nie ma tragedii. O, i tu mamy znak Kosów. To tu jest urbex w Kosowie. Tylko pytanie, czy to dalej stoi tutaj, czy nie.
Bo z tego co pamiętam, jeszcze niedawno stał. O jest, po prostu sobie. Opuszczony tutaj dom. I tam drugi chyba też opuszczony dom. O. Taka lokalna atrakcja turystyczna, że tak powiem. Jeszcze sześćset metrów dojeżdżamy do skrzyżowania. Chyba w prawo, ale znowu będę jechał przez jakieś zadupia. Coś tutaj w trawie piszczy. Może jakieś króliki. Ja w wakacje jechałem tutaj w pobliżu tych yy, skrytek. Bo są też inne, ale one były w lesie. A i nie ukrywam, że się bałem sam tak w lesie. Jeśli by tu jakieś, nie wiem, zwierzę albo czegoś człowiek nie wyskoczył, no to tak średnio. Tu mamy już tory kolejowe. Dojeżdżamy do świeżutkiej, nowiutkiej stacji kolejowej w Kosowie. Zbudowali ją, nie wiem, chyba w tamtym roku. Albo w tym? No, coś koło tego.
Za dwieście metrów. Skręć w prawo.
O, wpytę Zbysia. Znowu po tych zadupiach będę jechał. Ja cię kręcę. Ja nienawidzę tamtędy jechać. Te... Chyba zmienię tę trasę, bo to naprawdę... Tam to teraz będą błota. Czekajcie, widzowie, sobie zjadę.
Skręć w prawo.
O, wpyt...
Następnie.
Dobra, traska opracowana, będę jechał w lewo jednak. Bo będzie przypał jak tam... O, przepraszam serdecznie widzowie. Będą jakieś błota i bagna.
Skręć w prawo.
To będzie przypał, ja sobie w lewo tu pojadę.
Następnie. Skręć w lewo.
O, kurczę. No i pojadę w lewo, bo to jednak ten... Już troszkę ruchliwsza jezdnia. Więc mam nadzieję, że tu nie będzie żadnej policji czy czegoś.
Za trzysta metrów. Zawróć.
A, każą mi zawrócić, to ciekawe. Nie, to ja sobie potem w prawo pojadę, bo tam w prawo wiem, że też jakiś dojazd mniej więcej jest, sorry. Tu muszą mnie mijać. Sorry, mordeczki. No, tak jechałem, kurde, środkiem drogi jak jakiś, jak jakiś pajac, no to kurczę, trzeba przeprosić, bo to moja wina. A i tu kolejny przejazd kolejowy, to ten, który wcześniejszy. Te same tory, co wcześniej przez nie przejeżdżałem, to teraz muszę tędy.
Zawróć.
Każą mi zawrócić, szczerze mam to gdzieś. Jadę swoimi ścieżkami, bo ja mniej więcej znam tu te tereny. Z kuzynem sobie jeździliśmy dość często tędy. O! Takie wyboje, że aż dzwonek zadzwonił.
Zmieniają trasę. Ja każą mi ciągle zawracać. Tak być nie może. Ja tu w prawo sobie skręcę. Mam nadzieję, że nie ma zakazu, kurczę. Ale jadę.
Za sto pięćdziesiąt metrów.
O!
Skręć w prawo.
No, jest. Muszę sobie tak poprawić czasami ten telefon, żeby, żeby mi z ręki nie wypadł. O! Piesek. Przyjaciel nasz. Kurczę. No to tu ten zjazd na Wolanów. Idealnie.
Skręć w prawo.
Skręć w prawo, mówi mi nawigacja, dobra. Sobie zwolnimy troszeczkę. I jedziemy.
Za sześćset metrów. Skręć w prawo.
Za sześćset metrów w prawo. Ej, to git. Przynajmniej się nie telepie po jakichś bagnach. Tylko jadę po normalnej asfaltowej drodze. To jest ogromny plus tego. Sobie jadę. Tam jeszcze jakieś autko. Oto te, które... Które mam takie H M środkiem drogi, to mnie pewnie ochrzani. Nie, no może nie. Tam jeszcze jakieś auto jedzie. A sobie jedziemy tędy na spokojnie, bo to... To nie jest tutaj jakaś mega ruchliwa droga. A gdzieś się trzeba nauczyć jeździć, co nie mi się? Sprawdzam, czy nic ze mną nie jedzie. A to jest przerwana, kurna. A nie, dobrze, że wjechał. Ale fart. My sobie tędy jedziemy, zakręt jest. Jeszcze prosto i zaraz w prawo znowu będę musiał skręcać. Jakieś autko kolejne jedzie. Nie wiem, czy wam się będzie wygodnie to oglądało, jak tak telepie i, i jak yy, w pionie, ale no musicie się przyzwyczaić, widzowie. O, tu w prawo sobie skręcę. Mam nadzieję, że nic przejeżdżać nie będzie. O, tu kolejne fragmenty jakichś opuszczonych budowli.
Skręć w prawo.
To pewnie stary dom jakiegoś, nie wiem, gościa, co na kolei pracował tutaj czy coś. A teraz sobie jedziemy. Kurczę, kolejne jakieś opuszczone. Tu jesteśmy w Rożkach. O kurczę. Telepie tym rowerem masakrycznie. I piszę, że za cztery przecinek trzy kilometra będę. No mam nadzieję, tam. Proszę, zobaczcie, jakie budowle są. Nie no, kolejny przejazd. Teraz jadę pomiędzy tymi wszystkimi przejazdami kolejowymi.
A lubię sobie tędy jeździć, bo asfaltowa taka fajna droga. I nie trzeba jeździć po jakichś polach, bo kiedyś jak jechałem to pola. Musiałem po polach jeździć. A nie dałbym rady bez nawigacji, bo to jednak troszeczkę ciężko by było. cztery kilometry mi zostały do skryteczki, do naszego celu pragnionego. Tu kolejny, kolejny przejazd, to sobie zwolnimy bardzo. Tym bardziej, że stop napisane. To zapamiętałem z tej z nauki jazdy na, na rowerze, co mieliśmy te yy, na kartę rowerową, no. Jeszcze troszeczkę będzie trzeba podjechać. Przepraszam widzowie, o, prawie, żeby mi telefon nie wypadł, bo to, to tak troszeczkę kiepsko by było. O, tutaj samochód jak siedzie, kurde, chłopie, gdzie te światło drugie? Zapomniałeś? <laughs> Brat zapomniał drugiego światła, ja cię. No, może mu się coś zrąbało. Kurde. O, znowu przerzutki mi psikusy robią. A to już nie jest Halloween. Już jesteśmy po Halloween, nie powinno być psikusów. Jeszcze trzy i pół kilometra ponad. Lekko, więc nie ma takiego. O, tutaj jest. O, tam pociąg jakiś dalej jechał. No i co, no widzowie, zaraz dojedziemy. W sensie zaraz, no. Z jakieś, nie wiem, dziesięć minut. Myślę, że jesteśmy tutaj, widzę po znaczkach, że Młodocin pisze, ale to jeszcze troszeczkę brakuje. Tutaj domy, tu jakieś auto jedzie. Kolejne. Takie fajne tutaj drogi są. Coś tam chyba rąbie drzewo czy coś. Drewno znaczy się. Jeszcze ponad trzy kilometry się jedzie. Bo trzy trzysta pisze, no to nie jest tak źle. Tu chodniki takie porobili fajne. Mam nadzieję, że szybko znajdę tą skrytkę, że się nie będę bujał pół godziny.
To byłoby znacznie gorsze, kurczę. A właśnie, bo ja będę jechał chyba pod tym tunel. O ja cię. Dobra. Widzowie, to będzie taki ruchliwszy przejazd. To ja wezmę, jak do, będę podjeżdżał pod ten przejazd, to zgaszę na chwilę telefon, dlatego że będę musiał się bardziej skupić na jeździe i żeby mnie co nie pierdyknęło. Tfu, tfu, tfu. Tam już taka trochę ruchliwsza ulica, a później jeszcze tam dalej będę, będę pod ekspresówką jechał, w sensie no, że będzie tunel, ja będę jechał w tym tunelu, a oni nade mną. Więc po skrzyżowaniu, widzowie, dalej odpalę telefon. A teraz muszę być uważniejszy, bo to jednak do prostych nie należy tak. Takie jeżdżenie, o, sobie tak. To już znak na Młodocin, dobra. Przejechałem bez jakichś utrudnień. Udało się. O, to już mam za nami. A teraz jedziemy tędy. To tu kościółek. Piękny. Jeszcze dwa przecinek sześć kilometra, no to troszeczkę się będzie jeszcze chwilkę jechać, ale no myślę, że nie będzie tragedii. Tutaj las jest, to tak średnio fajnie byłoby się tu zatrzymywać. A tu mamy piękną ciężaróweczkę bez naczepy, tylko sam ryjek taki. O, tu kolejne tory. A właśnie, zapomniałem, że umiem jeździć bez rąk. Chwilę. Sobie chwilę pojadę. Bo to tak mniej ruchliwa ta droga. Jeszcze dwa przecinek trzy kilometra. Prosto każą jechać, więc... Więc jak prosto, no to będę musiał sobie chwilkę jeszcze pojechać. Ja myślę, że będzie skręt, a tutaj będę musiał prosto. Natomiast samochodzik mija. Pięknie. Jeszcze lekko ponad dwa kilometry to pokażę wam tą całą drogę. Sobie zmienię rękę, bo żebym prawą miał teraz na kierownicy na chwilę.
Ani za mną nie jedzie, to spokojnie sobie można. O, tutaj znaki. Jest strasznie dużo nakićkane tych przyjazdów kolejowych. W sensie, no bo ja jadę, tak? U. Kot potrącony, kurczę. Jakiś samochód go musiał pierdyknąć, bo albo on śpi, albo niestety umarł, ale podejrzewam to drugie, bo wyglądał, no, miał otwarty pyszczek i nie wyglądało to, jakby spał. To tu za mną jedzie samochód jeszcze. Citroenik Picasso. A my w Mlodocinie jesteśmy, więc więc już tutaj chwilka i, i pod ruchliwą ulicą. Wcześniej to jechałem na prawo, jak w lato szukałem skrytek w, la w lesie, co się bałem. <laughs> Więc teraz nie będę jechał do lasu, tylko po prostu jakimiś normalnymi yy, drogami. Tu też rowerzysta przede mną jedzie, ale nie będę się z nim ścigał, bo mi się nie chce. Ale pewnie i tak go wyprzedzę, tak myślę. O! Tak, szczególnie z moimi przerzutkami. Jeszcze kilometr sześćset został. A tu nad nami ekspresóweczka będzie sobie jechała. Dobra, nic za mną nie jedzie, mogę wyprzedzać. Czekajcie, widzę, zmienię sobie rękę. O! No, pięknie. O, tu Fordzik. A tak w ogóle skojarzyłem sobie, że jak mi jeszcze tak dwadzieścia pięć kilometrów przed siebie jechał, to bym do Przysuchy dojechał. Więc nie wiem, na całodniową eskapadę można by było kiedyś pojechać, ale czy to się stanie, to nie wiem. Tu nad nami ekspresówka, kurczę. O, poprawię sobie aparat.
A tam jest policja? A nie, chyba nie. <laughs> Dobra, kilometr został. To już bliziutko. Tu nad nami wiadukt. A my tędy. Nie, to nie jest policja, mam nadzieję. Chyba nie. O, znowu przerzutki. osiemset metrów. To gdzieś tu to powinno być. Już chyba nawet widzę. Tu mamy tory, sobie mijamy. O, wyboje. W przeciągu jednego kilometra. To by nas nieźle telepało. I tu mamy jeszcze budynek, ale on jest opuszczony czy nie? Ciężko stwierdzić, ale widzę, że trochę stary jest. A chyba uży- użytkowany. Chyba tak. Rampa kolejowa. Nie wiem, co to jest rampa kolejowa, ale brzmi ciekawie. Tutaj jakiś dostawczak, co pomyliłem go z policją. Pomyliłem, kurde. O. O kurczę. Troszeczkę telepie. U, nawet troszeczkę bardzo. Będziemy jechali jak Żuliks. Sobie. Takimi zygzaczkami sobie popylali. Tu jest ta rampa kolejowa. To jest ten cały drill. <laughs> No i dojeżdżamy do Wolanowa. I tu zaczyna się poszukiwania naszej skryteczki. Więc no widzowie, będzie dość, myślę, ciekawie. O! Telepie nas w ciul. Kurde. W ciul. Telepie. No. Niecałe trzysta metrów jeszcze. Tam pisało P K P Wolanów.
Za dwieście metrów. Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Więc no. Przeczytamy sobie podpowiedź od GeoGuessera od razu, bo jestem totalnym nobem. W geocaching, przepraszam. Przeczytałem sobie podpowiedź od nich, bo jestem nobem w szukaniu skrzy- skrytek. Więc... Więc będzie trzeba po prostu podpowiedź sobie od razu wziąć, bo jak jest się bambikiem jak ja, no to cóż poradzić.
Uuu.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
I pisze, że jesteśmy już tutaj. Dobra. Widzowie. Wezmę. Ło, wylądował jak Piotr Żyła. Kurde. Jesteśmy. Pisze, że to gdzieś tutaj. To mam nadzieję, że tu nie ma żadnych dziwnych rzeczy. Tu jest jakiś prąd, to ja wolę w prądzie nie grzebać, bo to, to będzie troszeczkę niebezpieczne, ale myślę, że o, w takich otworkach może być tutaj coś poukrywane. Tu nie ma. W sensie, no, tu nie było. Ale znalazłem tutaj tego zawodnika, kurczę. Ale nie była to jakaś mega ciężka skryteczka, bo zajęło mi, nie wiem, minutę szukanie tego. Nieraz były o wiele cięższe do znalezienia. O kurde, tam jest piesek. Nie wiem, ja się boję psów, serio. Więc mam nadzieję, że nie będzie chciał tu do mnie podejść. I zrobimy sobie opening skrytki. Oczywiście nic nie zabieramy, bo nie mam rzeczy na wymianę, no to nie będę zabierał. A sobie po prostu zobaczymy, co tutaj jest. Więc poczekajcie chwilę, widzowie. Po otwarciu mamy tutaj kamyczka z żabencją i logbooka. Ja się nie loguję do logbooka, bo nie mam przy sobie długopisu, a nie ołówka. Ale ten pies do mnie idzie, więc szybko <laughs> chowam tą skrytkę. I co no widzowie, udało się znaleźć skryteczkę. Chowamy ją na właściwe, o kurczę, miejsce, czyli o tu. No i co no? Zostawcie łapeczkę w górę. O! Mi się wyrąbało coś. No i co no? Zostawcie łapeczkę w górę, subika jak chcecie. Jak wam się taki kontencik podoba. I w sumie tyle no. Głównie to było więcej jeżdżenia tutaj niż szukania tej skrytki. Ja myślałem, że będzie to troszeczkę cięższe mimo wszystko. Więc no w sumie tyle, widzowie. Siema.